Jeżeli jesteście ciekawi, jak zrobić to cudeńko, zostańcie ze mną. Nim przejdziemy do przepisu, zostawcie suba, kliknijcie na dzwoneczek, aby nie ominąć kolejnych filmów. Do blendera wlewam sto siedemdziesiąt pięć mililitrów wody, sok z jednej cytryny, dwa ząbki czosnku, jedna łyżka syropu klonowego, jedna łyżka octu jabłkowego, czterdzieści gramów płatków drożdżowych. Pięknie. No i najważniejsze, sto pięćdziesiąt gramów namoczonych przez sześć godzin orzechów pistacjowych. Jak zawsze robię bajzel, no ale cóż, takie życie me. Będzie co sprzątać przynajmniej, co nie? Bam, reszta. I to teraz pójdzie do, to zjemy, do blendera i miksujemy na idealną gładkość. Do garnka wlewam sto siedemdziesiąt pięć mililitrów wody i wrzucam jedną łyżkę proszku agar-agar i wszystko mieszam. Będę to gotował przez pięć minut, żeby mi się agar w stu procentach aktywował. Po tym czasie dodam już zmiksowany mój ser, <laughs> moje pistacje, które właśnie dodam do, do agaru i będę gotował to przez kolejne dwie minuty.
Jak widzicie, już mi się fajna gęścina zrobiła. Teraz dodam mój, moje pistacje i będę to na wolnym ogniu, jak powiedziałem wcześniej, gotował jeszcze przez dwie minuty. Bo pięknie. Dobra, już zaczyna mi fajnie wyglądać, tak odchodzić, staje się jednolity. Zapomniałem dodać, że można jeszcze dodać <laughs> Zapomniałem dodać, że można dodać. Zapomniałem jeszcze dopowiedzieć właśnie, że można dodać do tego przepisu e, pół łyżeczki soli. Ja osobiście nie używam soli, dlatego po prostu pominąłem ten szczegół, ale można. No jak dojdziecie do takiej konsystencji, widzicie, jak tutaj już tak fajnie odchodzi, to wyłączamy gaz i przelewamy do pojemnika, w którym będziemy o, y, w którym będzie po prostu nasz, nasze pistacje stygły, dzięki czemu stworzy nam fantastyczny, pyszny, aromatyczny serek. Dobra, wyłączamy. Ja mam tutaj przygotowaną miskę, miseczkę taką małą, wyłożoną folią. Po prostu mi nie przywarło i łatwo po prostu odchodziło, odchodziło, jak już nam mi mój ser wystygnie. Wszystko wlewam. Nie ma w tym żadnej filozofii. No, oczywiście, jak widzicie, naświniłem. No ale cóż. O Boże, pyszne. Uklepuję. Oczywiście można sobie dla chętnych to jeszcze jakoś tam wyrównać. Ja się tym nie przejmuję, bo po prostu ser będę i tak przewracał do góry nogami, więc to będzie moje dno. I tak zostawiamy do ostygnięcia. No i czas na chwilę prawdy. Jak widzicie, serek już fajnie twardy jest.
Przewracam to na drugą stronę. Widzicie, nie ma problemu właśnie. I tak się prezentuje moje śliczności. Pachnie naprawdę obłędnie i smakuje równie tak samo. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda przekrojony. Tnie się go naprawdę bardzo prosto. Widzicie, jest naprawdę fantastyczny w smaku. Niam, pycha. To takie będzie moje śniadanko dzisiaj. Jeżeli film Wam się podobał, zapraszam do subskrypcji kanału, do komentowania filmu. Proszę bardzo, zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie moje filmy i to już więcej mogę dodać od siebie. Smacznego. Mm, pycha. I moc z Wami, kochani. Smacznego. Zapraszam również do skorzystania z dziesięcioprocentowej zniżki na wszystkie produkty Vivo Life. Link zostawiam w opisie. Moc z Wami i do usłyszenia.